Wow, jakie to jest, wow. What the
Aha, to jest jakaś parodia.
Albo po prostu ragdollem wyglądają jak zjebane.
Nie no, to wygląda jak parodia.
Nie wiem czemu, ale pamiętasz The Neverhood? Nie wiem, czemu mi się to z tym skojarzyło.
Też nie wiem. Begin game, no dobra. If you lose, you lose, you snooze. Rozumiem. O nie. <laughs> Okej. O Boże, nie. Czekaj, to jest... Nie, czekaj, można zmienić kamerę? Można, okej. O Boże. Zobacz, Anita.
That's interesting.
<laughs> Okej, ruiny. O, chuj.
Howdy, I'm Flowey, Flowey the Flower.
O Boże, to ma ludzki voice acting.
You're new to the underground, aren't ya? Golly, you must be so confused.
A i to samo idzie.
Someone ought to teach you how things work around here.
To samo idzie!
I guess little old me will have to do. Ready, here we go. See that heart? That is your soul, the very culmination of your being. Your soul starts weak, but can grow strong if you gain a lot of LV. What's LV stand for? Why, love, of course. You want some love, don't you? Don't worry, I'll share some with you.
Ale to samo idzie! Nie mogę nic z tym zrobić!
Come here, love is shared through little white poisonous pellets.
Nie mogę czekać, bo samo idzie.
Are you ready? Move around, get as many as you can. You idiot.
<laughs> Teraz jest echo.
In this world, it's kill or be killed. Why would anyone pass up an opportunity like this?
Why would anyone
Die.
die?
G.
Die Hauptstadt von Hürlemamberen.
What a terrible creature, torturing such a poor, innocent youth.
What a terrible creature.
Ah, do not be afraid, my child.
Ej, dlaczego to jest? Nie,
Bo to samo
I am
czekaj, to jest...
idzie.
Toriel, caretaker of the ruins.
Nie, tylko myślałam, że to jest Asriel.
I pass through this place every day to
Nie.
Asriel, no.
see if anyone has fallen down.
I w ogóle jest voice acting.
You are the first human to come here in a long time.
Ale nie wiem, czy w ogóle to jest taki voice acting robotów.
Come, I will guide you through the catacombs.
To jest taki voice acting robotów. To jest taki voice acting robotów.
Ej, no ładny nawet ten efekt na tym punkcie zapisowym.
No.
The Shadow of the Ruins ras. Cień ruin sra na tobie. I w ogóle nie wyglądamy jak dwunastolatek, ani nawet w ogóle.
Znaczy, ciężko określić wiek.
No ale mi się wydaje, że przynajmniej 17 albo 16. <laughs>
Się od razu. Widać, że to jest chłopiec.
Welcome to your new home, innocent one. Allow me to educate you in the operation of the ruins.
No, o Jezus. Welcome. Allow me to educate you in the operation of the room.
The ruins are full of puzzles. Ancient fusions between Delusions and Dorkies.
<clears throat> Ale ogółem ciekawa grafika i tak dalej.
You must solve them to move from room to room.
No. Ale Frisk, Boże święty.
Please adjust yourself to the sight of them.
Znaczy oprócz postaci, ale na przykład ruiny wyglądają całkiem spoko.
No.
To make progress here, you will need to trigger several switches. Do not worry, I have labeled the ones that you need to flip.
Kurwa.
Press Z to read. No, nawet nie potrzebuję, bo piszę. Stay on the path. Ciekawe. W ogóle Toriel jest dwa razy tyle, co my. Znaczy, to niby jest realistyczne, no bo te kozy wyglądają jak gdy, o nie, ma... Chwila, czekaj. Enter.
Splendid, I am proud of you, little one. Let us move to the next room.
Splendid, I'm proud of you, little...
Ale to się samo voice actinguje.
As a human living in the underground, monsters may attack you.
No ale no ja nie mogę słuchać.
You will need to be prepared for this situation. However, worry not, the process is simple. When you encounter a monster, you will enter a fight.
Ale to na pewno bot czyta.
No wiem.
While you are in the fight, strike up a friendly conversation. Stall for time, I will come to resolve the conflict. Practice talking to the dummy.
I to jest takie niepokojące.
Tori jest w tej grze niepokojąca.
Jest. O nie.
O.
Ah, very good. You are very good.
Oh, very good.
You are very good. Cześć, Toriala.
There is another puzzle in this room. I wonder if you can solve it.
There is another puzzle in this room. I wonder if you can solve it. Roboty są creepy.
No. <laughs> Okej, o dobra, okej, dobra. Jezu, patrz. Patrz na co zrobili z Frogitem. Look how they massacred my boy.
My God.
Act compliments.
This is the puzzle, but here, take my hand for a moment.
Nawet nie bierzemy ją za ręce.
Puzzles seem a little too dangerous for now. You have done excellently thus far, my child. However, I have a difficult request to ask of you. The demo ends here, so you will have to wait for the next update.
<laughs> Okej.
Forgive me for this.
O, Krzyś H, to i przez Polaka.
<clears throat> Polacy to są dobre harpagany, ty się nie bój. Podobno polscy, jak to się nazywa, kurwa?
Programerzy?
Hakerzy polscy to podobno gdzieś tam się próbują włamać do Putina i reszty świata i im to dobrze idzie.
Louis, Vern, Flowey, Schmidt, Text to speech, no voice acting.
Coś miałam jeszcze mówić. Mówiłam ci w końcu o tym, że mi się śnił Putin.
No.
Jestem ciekawa, co się będzie działo w końcu, bo Kaczyński, nasz zjeb genetyczny, pojechał na Ukrainę do Zełenskiego.
Czekaj, co? Kaczyński pojechał na Ukrainę?
No.
I co planuje tam robić?
Właśnie nie wiem. Chyba coś gada.
Planuje umrzeć.
<laughs> Jak brat. Jezus, nie, dobra, to było chamskie.
Co?
Bo jego brat pojechał do Rosji i umarł.
<laughs> Aha, no to... <laughs>
Ale to jest głupie, w sensie lepiej chyba takie rzeczy załatwiać zdalnie, a nie napierdalać już prosto w strefę wojny. Powiem, jestem super Jarek!
Nie, nie jestem super Jarek, ratuję świat.
Pomog. Jarek chyba Morawiecki też tam jedzie. Ha? O, jeszcze nie koniec.
Jestem super Morawiecki i super Jarek.
Patrz, przyjechaliśmy do ciebie pociągiem.
Uch. Będą easter eggi?
I can't help myself when I come around.
O. Nie. Aha, czyli mówi gościu, że trzeba poczekać, aż piosenka się skończy. Dobra, to poczekam, aż piosenka się skończy, ale dalej leci. No to nie wiem, to może nie wiem, powiedz mi więcej o Kaczyńskim albo Morawieckim.
Właśnie nie wiem, co w końcu oni tam robią. Kaczyński, wpiszemy, Kaczyński, Kaczyński na Ukrainie. Na Ukrainie.
Kaczyński na Ukrainie.
Co tam on robi?
<laughs>
Kaczyński na Ukrainie. 10 godzin temu, 12 godzin temu. Ej, wrócili już do Polski?
Aha, to co oni tam robili?
Chyba oni tam byli.
Tylko na herbatę z Zełenskim.
Ale on tam jeszcze Czechy pojechały tam. Nie wiem, na chuj się Czechy to wpierdalają. Czekaj. TVP Info to jest dosyć kurwa słaby ten, ale dobra. Polski, Słowenii i Czech w Kijowie. Gdy premier Mateusz i Jarek pojechali z Czechami dwoma i ze Słoweńcami i w premierem. O Boże, ludzie, to jaki ten Kaczyński odważny. Respekt, niech wykład.
O, zaraz się kończy! P, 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 P. O.
O.
Shot?
Post credits easter egg? I chwilę, tam coś jest na końcu, widzisz to?
Nie idź w stronę światła. Ale Jezu, ktoś tam przebiegło.
No widzę właśnie, tam coś biega. You found a bright magic light on the ground. What the fuck? Yo, what? Okej. Okej. Przepraszam. Ale co tam w ogóle jest? To wygląda jak... To... Jevil! Jevil!
Skąd wiesz, że to Jevil?
No bo zobacz.
O Boże, faktycznie.
Jevil.
A co ma Jevil? Aha, dobra. Czekaj.
I can be anywhere! Jevil!
Ale co ma Jevil do
Nie wiem, Jevil! Po prostu Jevil.
On to powiedział głosem?
Ej, można się kręcić razem z nim, okej.
Ale beka.
Cześć. Uuu. Ale beka!
Ale beka.
I nawet ten słychać od Jevila z odpowiedniej strony słuchawek. Jest surround sound.
Wow, wow.
Co to jest konfetti? Nie wiem. You tell me you don't know, because of course you do.
Co to jest? Ja dopiero rosół zjadłam. A, dobrze, bo ja miałam właśnie do sklepu po bułki iść.
Jej! I co jak umrzemy? Ha, gra się zamknęła.